Wraz z pierwszymi upałami pojawiła się także zmora pasażerów, czyli duchota w pojazdach komunikacji miejskiej. Czy jest szansa na klimatyzację w tych pojazdach?
Około trzydziestu tramwajów spośród taboru naszego tutaj wrocławskiego ma klimatyzację, jest wyposażonych fabrycznie w klimatyzację. Jest to trzydzieści sztuk na dwieście dwadzieścia tramwajów. Jeśli chodzi o autobusy, to jest to około dziesięć procent.
Sytuacja ma się jednak poprawić.
Firma Solaris produkuje dla nas pięćdziesiąt siedem autobusów. Będą to autobusy i krótkie, i długie. One pojawią się do końca roku we Wrocławiu i wszystkie te autobusy będą klimatyzowane. Pierwszy autobus z tej linii produkcyjnej zjedzie już pod koniec sierpnia, więc być może jeszcze na tę końcówkę upałów w tym roku się załapiemy.
Klimatyzacja uruchamiana jest, kiedy temperatura powietrza przekroczy dwadzieścia pięć stopni. W razie gdyby nie działała, należy to zgłosić kierującemu pojazdem. Nie tak dawno ogłoszono, że Wrocław to jedno ze stu najmądrzejszych miast świata. Miejsce w tym zaszczytnym gronie zawdzięczamy przede wszystkim jakości kształcenia na wrocławskich uczelniach. Właśnie rozpoczęły one rekrutację nowych studentów.
Rekrutację pierwszą rozpoczął Uniwersytet Ekonomiczny już trzydziestego kwietnia. W maju, pierwszego maja Uniwersytet Wrocławski, dwunastego maja Uniwersytet Medyczny, piętnastego Politechnika Wrocławska. W czerwcu zacznie rekrutację pierwszego czerwca Uniwersytet Przyrodniczy we Wrocławiu, a A W F drugiego czerwca.
Wrocławski Indeks, porozumienie wrocławskich uczelni, prowadzi szeroką akcję informacyjną w internecie na temat możliwości podjęcia studiów we Wrocławiu oraz perspektywach zawodowych, jakie studiowanie w naszym mieście otwiera. Szczegóły na stronie w w w kropka wroclawski indeks kropka p l.